Raz kolejny mam przyjemność spotykać się z Państwem przy okazji szeregu inicjatyw sportowych. W tym wypadku jest to po raz kolejny bieg. Mówię to przez pryzmat tego, że jest nam niezmiernie miło, że możemy po raz kolejny taką drobną cegiełkę do krzewienia kultury sportu wśród obywateli wspierać. Mówię to też z takiej własnej jak gdyby autopsji, bo pamiętam swoje pierwsze początki, jak miałem przyjemność z Państwem tutaj się spotykać i rozmawiać. Mówiłem wtedy jako osoba, która reprezentuje sponsora. Dzisiaj jestem takim naturalnym przykładem tego, jak od typowego wsparcia przeszedłem do biegów. Pochwalę się Państwu, zacząłem także biegać ostatnio, do czego gorąco zachęcam. Byłem na tych biegach z całą rodziną. Wydaje mi się, że nic piękniejszego nie może się zdarzyć, jak żona i dwójka dzieci, która na trasie dopingują. Nie ukrywam, pewnie od razu ze 100 miejsc przesunąłem się do przodu, oczywiście w ramach jak najbardziej zabawy i świetnie spędzonego czasu, do czego serdecznie Państwa zachęcam.
Bardzo dziękuję. Ja mam przed sobą mapę Biegnij Warszawo z PKO Bankiem Polskim, ale tę mapę zobaczymy też za moment, gdybyśmy mogli nieco więcej opowiedzieć o sytuacji na starcie, a właściwie nawet już przed startem, a później o tym, co będzie się działo na ulicach Warszawy. Bogusław Mamiński, Polska.
Więc start jest zaplanowany z ulicy Czerniakowskiej. Nowością tej edycji jest to, że będziemy startować z racji dużej ilości uczestników z dwóch jezdni, czyli i tą, co nam wschodnią i zachodnią, która nam umożliwi jakby płynne przeprowadzenie. To są do pierwszych 2 kilometrów. Potem kierujemy się w ulicę Chełmską i tutaj jakby czysty. Będziemy też również puszczać w trzech co najmniej falach z 7, może nawet 10-minutową przerwą. I właściwie ulicą Belwederską, Spacerową, Alejami Ujazdowskimi, ulicą Piękną, ulicą Marszałkowską, Jerozolimską, mały odcinek ulicy Nowego Świata jest ulicą Plac Trzech Krzyży, Matejki i zbiegamy na dół w kierunku ulicy Łazienkowskiej. Trasa jest praktycznie bardzo podobna, a jedyna taka główna zmiana to jest to, że startujemy z dwóch jezdni. No i jeszcze chciałbym skorzystać i przekazać Państwu, ponieważ zaplanowaliśmy start na godzinę 11, z racji tego, że telewizja, program pierwszy zdecydowała się na bezpośrednią transmisję, więc start się odbędzie o 5 minut wcześniej, czyli 11:15. Także w folderach jest podana godzina 11:20, a start jest zaplanowany na godzinę już ostatecznie 11:15.
To oczywiście nie jest zarzut wobec Telewizji Polskiej, prawda? Tak, dziękuję bardzo. Limit czasu to są 2 godziny. Jeszcze mam jedno pytanie, bo Biegnij Warszawo to jest też impreza, w której bierzemy udział dlatego, żeby spotkać się z innymi, nie tylko podczas samego biegu, ale też chwilę przed biegiem.